Siemaneczko, witam jak zawsze u wujeczka na garażu. No to co, klasycznie. Prosta i szybka robota, czyli ściągamy dekory kokpitu w BMW G20, G21, G22, czyli tak samo w G80, G82 i tym podobne. Oglądaj. Dobra, od czego zaczniemy? Zaczniemy oczywiście od mojej ulubionej szpatułeczki. Wsadzimy sobie ją tutaj od samego dołu. Przesuniemy, wsadzimy głębiej i pchniemy. Żeby sobie z tych zaczepów wyszło, na tyle nam wystarczy. No i teraz co? Złapiemy sobie krateczkę, tylko w którym miejscu w tym? Złapiemy sobie krateczkę dość głęboko paluszkami, żeby ją jednak, wiecie, złapać w większej ilości punktów podporu. Pociągniemy, o, do przodu, żeby to odskoczyło. Żeby to odskoczyło. Jak już nam odejdzie, to jeszcze trochę możemy sobie to odepchnąć. I teraz, jak już odeszła nam listwa na tyle, że możemy sobie tutaj wsadzić palce, wsadzamy sobie palce i od góry, i od dołu. Delikatnie przesuwamy i ciągniemy w stronę nawigacji. Listwa nam powoli odchodzi. I teraz blokuje ona się mniej więcej nam w tym miejscu. Tu mamy szparę, że wchodzą nam paluchy. Łapiecie sobie ją na środku i przesuwacie palce w stronę licznika. Łapiecie sobie na końcu ten róg i odskakuje nam całość. I teraz jak odskoczy nam już całość, to delikatnie sobie tą krateczkę całą wysuwamy. Kładziemy sobie na nóżki, żeby zobaczyć, jakie mamy kostki. Pojawiają nam się takowe kosteczki. Patrzymy sobie po instalacji, która jest potrzebna do odpięcia. I tu sobie je poodpinamy. Tu idzie główna wtyczka, więc ją sobie też możemy tutaj podważyć. Tą wtyczkę sobie wyciągniemy, odepniemy. I teraz mamy tu wtyczki. Mamy jedną wtyczkę i drugą wtyczkę. One są na zaczepach, więc tu lekko go sobie odginamy, wtyczkę sobie luzujemy. Ta wtyczka jest na pewno na ścisk, więc jedną ręką, nie wiem czy... Dobra, tą sobie odpinamy, tą sobie zaraz odepnę. I tak naprawdę listwę mamy uwolnioną.
No i co? Robota u wujka jak zawsze skończona. U mnie dalej leci kustomizacja wnętrza, no bo ja nienawidzę chromu, więc tą listwę gładką, tak samo jak i w drzwiach i w kratce u kierowcy będę malował na czarno. Jeżeli zapytacie mnie, czym malować, no to tutaj taki tip ode mnie. Leather Vinyl Spray z Motipa, tylko pamiętajcie o tym, żeby dobrze odtłuścić element i najlepiej, żeby inaczej, jak malujecie, to każdą warstwę przesuszacie suszareczką albo opalarką, ale delikatnie. Najlepiej, żeby to 2 dni sobie poleżało, żeby ten spray, nazwijmy to, stwardniał. I gwarantuję Wam, że nie ma opcji, żeby tego zerwać. Oczywiście wiadomo, że jak uszkodzicie to mechanicznie, no to zejdzie to siłą woli, tak? Ale powiem Wam, mam to sprawdzone, mam kierownicę zrobioną na czarno. Jeżdżę już tak chyba trzeci miesiąc. No i ciężko, ciężko, żeby ją jakkolwiek uszkodzić. Ja jeszcze będę sobie oczywiście te wszystkie klamki, listwy w drzwiach również demontował. No i co? No i tyle. Pamiętaj o tym, żeby komentować, bo oczywiście to podbija mój filmik. Dla Ciebie to mało, a dla mnie bardzo dużo. Pamiętaj oczywiście, żeby rzucić również łapę w górę, a jeżeli interesują Cię tematy związane z BMW, przeróżnych modeli, zapraszam na kanał, rzucaj suba, żeby być na bieżąco. Siemaneczko!